Chciałbym, kochani Państwo, żeby to wybrzmiało expressis verbis bardzo dobitnie, że przy takich stromych, śliskich dachach stopnie kominiarskie to obowiązek wynikający z warunków technicznych, czyli z prawa budowlanego. Jeżeli mamy takie dachy strome, no to żeby wejść bezpiecznie, zrobić przegląd kominiarski i wyczyścić komin, no to stopnie kominiarskie muszą być, bo bez stopni kominiarskich jest to niemożliwe. Więc przypominam uprzejmie, że jak kto nie ma, to miło by było, żeby założył, a jak kto robi akurat dach, no to też poprosić panów dekarzy, żeby przy okazji założyli, bo to na lata już jest inwestycja i ten stopień wcale nie jest taki drogi, jak się wydaje. Bardzo dziękuję i serdecznie pozdrawiam. A jak jest taki smar miedziany, psiknięty na strażaczka, to znaczy, że nasi tu byli. Bardzo dziękuję i serdecznie jeszcze raz, serdecznie jeszcze raz Państwa pozdrawiam.